Witajcie, piękny dzień, kolejny dzień nad jeziorem. Cztery screeny montujemy dzisiaj z Przemkiem. Tutaj na oknie narożnym, widać jeszcze listwę oklejoną. A tutaj za mną, o tu, mamy okna H S. Zawsze na H S-ach staramy się zamontować dwie żaluzje fasadowe, dwie rolety screen. Dużo lepsza funkcjonalność, drożej wychodzi, ale funkcjonalność jest dużo lepsza. Wybraliśmy razem z klientem łączenie okna, okna z słupkiem. Tu jest słupek, my montujemy screena do, słu-, do okna, słupek zostawiamy. Widzimy wszystko, co się dzieje na zewnątrz, że pomieszczenie nam się nie nagrzewa, że czujemy się tutaj komfortowo i dyskretnie. Jeśli mielibyśmy mieć sąsiadów, to, to warto pomyśleć nad screenami. Nic nie widać, co jest w domu. Skończyliśmy pracę, zamykamy, zamknęliśmy skrzynki i widzimy za mną efekt końcowy, a więc screeny idą w dół. E, okna jeszcze raz Winchester, ramki brązowe, a materiał może będzie słońce widać, Ka-, kawa z mlekiem.